W Radomiaku, witamy. Numer dwadzieścia cztery, Jakub Miszczuk. Ma za sobą już trzynaście występów w naszych barwach, rocznik dziewięćdziesiąty. Karierę rozpoczynał jako junior w Sokołowie Sokołów Podlaski. Do Arki trafił z drużyny poznańskiego Lecha wiosną dwa trzynaście. Potem na chwilę wrócił do poznańskiego Lecha, aby ponownie zostać zawodnikiem Arki. Numer trzydzieści, Dawid Kędra. Ma za sobą debiut w meczu pucharowym, czeka teraz na ligę. Rocznik dziewięćdziesiąty piąty. Obrońcy: Glauber Souza Couto, dwanaście występów już w barwach żółto-niebieskich, rocznik osiemdziesiąty piąty, urodzony oczywiście w Brazylii, w Rio de Janeiro i ambitnie walczy o grę w pierwszym składzie. Numer trzy, wyjątkowa oczywiście postać w naszej drużynie, sto siedemdziesiąt pięć występów, rocznik osiemdziesiąty pierwszy, kapitan Arki w sparingach, w Arce od dwa tysiące czwartego roku, Krzysztof Sobieraj. Barwy żółto-niebieskie reprezentował przez kolejne pięć sezonów do wiosny dwa osiem dwa dziewięć. Wtedy właśnie w dwa tysiące piątym roku zdobył jedyną do tej pory bramkę w żółto-niebieskich barwach w sezonie dwa jedenaście dwa dwanaście poprzedzającym ponowną przeprowadzkę do Gdyni. Reprezentował barty, barwy Warty Poznań. Oczywiście życzymy spokojnego dojścia do dwustu spotkań w żółto-niebieskich barwach i trafienia. Ten będzie ósmym sezonem Krzysztofa w Arce. Witamy! Numer cztery to przeciwwaga, a więc nowe pokolenie. Robert Sulewski, rocznik dziewięćdziesiąty czwarty. Cztery występy w Arce, jeden z młodych ulubieńców kibiców, wychowanek S I Arka. W czerwcu dwa trzynaście zdobył wraz z zespołem srebrny medal Mistrzostw Polski juniorów starszych. W ubiegłym sezonie wreszcie zadebiutował, a potem błyskawicznie zdobył bramkę w Chojnicach. Oby szedł za ciosem również w tym sezonie. Numer siedem to również wspomniani ci, którzy wrócili do Arki. Łukasz Kowalski, rocznik osiemdziesiąty, dwieście sześćdziesiąt spotkań w żółto-niebieskich barwach, siedemnaście bramek. Wrócił do Arki niemal równo po czterech latach, odchodził bowiem z klubu w czerwcu dwa tysiące dziesiątego roku. To będzie jego jedenasty sezon w pierwszym zespole, a debiutował, uwaga, jedenastego marca dwutysięcznego roku ze Spartą Brodnica i wówczas zdobył bramkę w debiucie. Ostatnie spotkanie piętnastego maja dwa tysiące dziesiątego roku we Wrocławiu ze Śląskiem. Witamy Łukasza ponownie w Arce.
Potęga! Arka najlepsza jest!
Było dobrze. Słuchajcie. Staraniami Stowarzyszenia Kibiców Gdyńskiej Arki i przede wszystkim dzięki wam, bo wy kibice, my kibice, jesteśmy sponsorami tego obelisku. Za chwilę odsłonimy obelisk upamiętający to nasze historyczne święte miejsce. Ma Cracovia świętą ziemię przy Kałuży, my mamy świętą ziemię przy Ejsmonda. O tej ziemi nigdy nie zapominajcie. Tak nas przyprowadzali ojcowie, my przyprowadzamy swoje dzieci, a wasze dzieci będą przyprowadzać swoje dzieci. I to miejsce macie zawsze pilnować i zawsze szanować, bo to jest, jak powiedziałem, święta ziemia dla każdego arkowca. Staraniami, staraniami kibiców górka i obelisk zostały oddane pod nadzór konserwatorski i są umieszczone w planie zagospodarowania przestrzennego. Także to miejsce jest nie do ruszenia. Żeby od razu było wiadomo.
W tym tygodniu, w tym tygodniu została uporządkowana górka, postawiony został obelisk za chwileczkę, który został odsłonimy. I to miejsce jeszcze będzie, że tak powiem, upiększone. I na to pójdą te pieniądze, które wrzucaliście do puszek. Bardzo proszę pana Waldka Michalskiego, Krzysia Sopockiego. Jako że jest to spotkanie międzypokoleniowe, pan Waldek prezentuje najstarszą generację kibiców. Krzysiu, Krzysiu Sopocki, cały czas aktywny, cały czas wyjazdy i ten nasz najmłodszy skarb, Laura. Mimo niewielkiego wieku, też już ilość tych wyjazdów ma zaliczonych. I dodatkowo chciałbym powiedzieć, że obchodzi w dniu dzisiejszym urodziny.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto żyje, żyje nam.
Naszych przedstawicieli proszę do pomnika. Proszę bardzo o odsunięcie pomnika. Uwaga! Uwaga, odsłonięty. Dziękujemy bardzo. Tego pomnik, ten obelisk czcimy, chronimy, szanujemy i dbamy o niego. A teraz proszę pana Tomka Rybińskiego. Odbędzie się drugi element dzisiejszego spotkania, czyli prezentacja drużyny. Bardzo proszę, pan Tomasz Rybiński.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. To wspaniałe słoneczne popołudnie. Myślę, że dla wszystkich kibiców i tych najmłodszych, którzy nie, nie mieli okazji tutaj przeżywać spotkań, ale dla tych najstarszych, którzy i tutaj grali i są z nami dzisiaj. Witamy też środowisko oldboyów, tych wszystkich zawodników, którzy tutaj odnosili swoje największe sukcesy, są dzisiaj z nami tutaj na tych trybunach na dole. Tam za chwilę pojawiać się natomiast będą piłkarze. Witamy serdecznie oldboyów, tych, którzy grali na stadionie przy ulicy Ejsmonda.
Proszę Państwa, jak słychać tą atmosferę i widać po ilości osób, tak jak mówił tutaj przed chwilą Mariusz, jest to miejsce szczególne. Myślę, że również szczególnie w ten sposób, że jest docenione i szacunek dla kibiców, dla upamiętnienia tego miejsca ze strony władz miasta. I witam również, jest z nami dzisiaj tutaj obecny, może mniej oficjalnie, ale witamy serdecznie prezydenta Gdyni, pana Wojciecha Szczurka. Panie prezydencie, tak jak wspomniałem, mniej oficjalnie, może dzisiaj pan jest, czy słówko też do kibiców. Bardzo proszę. Jest nowy stadion miejski, jest również historyczna górka.
Witam Was bardzo serdecznie i bardzo serdecznie dziękuję za to, że jesteśmy tutaj dzisiaj razem, że nie tylko pamiętamy o klubie, o jego grze, o nowoczesnym obiekcie, ale o tym, że pamiętamy, że klub to także tradycja, jego historia. To miejsce jest bardzo szczególnie zapisane w historii naszego miasta. To tutaj Arka zdobywała wspaniałe sukcesy. Chcemy przez ten pomnik, przez tę tablicę upamiętnić to. Bardzo serdecznie dziękuję, bo ta tablica, ten pomnik powstał z Państwa pamięci, z Państwa szacunku do historii, z Państwa przywiązania do barw. Myślę, że to piękne świadectwo, jak kochamy naszą Arkę. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy. Oczywiście te przerywniki mile widziane również przy prezentacji zespołu. Chciałbym również poprosić na chwileczkę tutaj do nas, zanim pojawią się pierwsi zawodnicy, prezesa klubu pana Wojciecha Perpkiewicza i dyrektora sportowego pana Czesława Boguszewicza.
Witam serdecznie. Zaczynamy kolejny sezon. Za chwileczkę tutaj na scenie przedstawi się Państwu grupa zdeterminowanych facetów, zawodników wraz ze sztabem szkoleniowym, którzy mają nam dać przyjemność i e, spowodować, że będziemy się cieszyć ich grą w najbliższym sezonie. Piłka nożna to oczywiście emocje, to też wielka wiara. Ja szczerze wierzę, że ten sezon będzie sezonem, który będziemy mieli uśmiech na ustach. A słyszę słowo awans, tak, oczywiście marzymy o tym awansie i za każdym razem, nieważne kto wychodzi na boisko, zawsze ma dać z siebie wszystko, zawsze chcemy, żeby Arka zwyciężała. Trzy punkty plus trzy punkty na końcu mają dać to, żebyśmy mogli świętować grę w najwyższej klasie rozgrywkowej. Także tego chcemy. Jeszcze chciałbym skorzystać z okazji podziękować tym, którym trzeba podziękować za to, że tutaj jesteśmy, Stowarzyszeniu Kibiców Gdyńskiej Arki i innym osobom, które zaangażowane były w ten projekt. Chciałbym też podziękować oczywiście prezydentowi miasta Wojciechowi Szczurkowi za to, że Arka Gdynia płynie przez fale, raz burzliwe, czasem te fale są nieco niższe. Wszystkim sponsorom, osobom dobrej wiary, dobrej woli, które są z klubem na dobre i na złe. Trzymajmy też kciuki za te osoby, które dziś nie mogą, nie, które dziś z nami nie mogą być, a Z klubem są odwiecznie związane, za Jacka Dziubińskiego, który walczy z ciężką chorobą, Michała Globisza, który też przechodzi za Strzeleckiego. Bądźmy z nimi, oni na pewno są tutaj z nami dzisiaj. Za chwileczkę ta miła część, przedstawimy drużynę, to o której wspomniałem. Zdeterminowani faceci, będzie dobrze.
Panie Czesławie, może pan prezentuje też, można powiedzieć, kilka środowisk. Jest pan w tej chwili aktualnie w klubie, ale też oczywiście jako trener i zawodnik tutaj był. Może króciutko również jakieś wspomnienia dla tych najmłodszych kibiców.
No, niezmiernie się cieszę, że spotkaliśmy się kolejny raz, kolejny raz na górce. Wspaniała sprawa, że została upamiętniona obeliskiem. Widzę wiele twarzy, które od dziesiątek lat przychodzą w to miejsce. Wierzę w to, że zespół, który za chwilkę zostanie zaprezentowany, przyniesie nam tyle radości, że na koniec sezonu będziemy wszyscy szczęśliwi. Oby tak było i proszę Was i wierzę, że będziecie kolejny raz naj, jakby najlepszą publicznością w kraju, to już jest jakby miejsce zarezerwowane, także do zobaczenia na innym stadionie, ale proszę również o taki sam doping jak w zeszłych sezonach będziemy podglądać. Dziękuję.
Arka najlepsza jest.